Siema, jestem Mazio kropka p l i dzisiaj pokażę wam, jak wgrać skina do Minecrafta. Premium, premium i no premium, tylko że na no premium tego niestety nie widać. Ale dobrze, pokażę. Więc wchodzimy w swoją przeglądarkę. Wpisujemy www, jak to było? A, Minecraft Skins, czyli Minecraft Skins kropka p l. O sorry, nie P L, tylko com. Com. Mm. I link podam w opisie. No i tutaj są wszystkie skiny, jakie chcecie mieć. Jakie, no i wybierzecie sobie tutaj, który chcecie. I ja na przykład, nie wiem, wezmę sobie tego i sobie go ściągnę. O. O, tutaj jest download to komputer i to klikacie. To zaraz powinno się wam pobie- zacząć pobierać. O. Teraz trzeba zapisać plik i wziąć OK. I tu wam się pobiera. No i już się pobrał. Jak wam się pobrał, to musicie włączyć ten folder, w którym wam się to pobiera. Ale najlepiej jest sobie przenieść to od razu na pulpit. Pierwsze, co musicie zrobić, to zmienić nazwę tego pliku na char. H przez C H. Char. Teraz y, włączacie uruchom. Wpisujecie procent A P P D A T A procent. Włączacie.
Wyszukujecie fol- szukacie folderu kropka minecraft, włączacie go, potem bin, Minecraft, otwórz za pomocą archiw archiwizer WinRAR. Bierzecie folder mob, włączacie i tu jak jest char, to musicie usunąć go albo sobie gdzieś przełożyć. Ja sobie przełożę char. Nie wiem, przełożyć sobie na pulpit albo gdzieś. Hmm. I teraz wgrywacie tego chara tutaj, gdzie był tamten. No i już. Teraz włączacie Minecrafta. Tylko jeszcze coś sprawdzę. Włączacie Minecrafta. Mhm. Włączacie Minecrafta. Kurde, ale lagi. Dobra, już nie będę włączał tego Minecrafta, ale jak włączycie Minecrafta, to na pewno będziecie mieli już ten nowy skin. Więc dziękuję za obejrzenie, komentujcie, subskrybujcie. Narka.